Jestem pewien, że już kłamałeś komuś wcześniej, a nawet byłeś okłamany. A prawda jest taka, że jeszcze będziesz okłamany. Pytanie tylko, czy to zauważysz. Kłamstwo jest częścią ludzkiej egzystencji. Odegrało ważną, ewolucyjną rolę w budowaniu społeczności, aby chronić się nawzajem i zapewnić nam przetrwanie. Wielokrotnie kłamstwo pomagało uniknąć konflikt, a ci, którzy mieli skłonność do kłamstwa, skutecznie kontrolowali całe plemię. Z oszustwem możemy spotkać się w wieku pięciu miesięcy. Na przykład dzieci udawają fałszywy płacz, żeby zwrócić na siebie uwagę. Można zaobserwować, że od czasu do czasu przestają płakać, żeby zobaczyć, czy naprawdę uważają na nich. I oczywiście będą kontynuować, jeśli będą mieli do tego publiczność. Już w pierwszym naszym roku mamy tajemnicę i w wieku dwóch lat blefujemy, a w wieku pięciu lat kłamiemy bez problemu. Nastolatki okłamują swoich rodziców co najmniej jeden na pięć rozmów. I od tego momentu sytuacja tylko się pogarsza. Średnia liczba kłamstw, których musimy wysłuchać, wynosi od dziesięciu do dwustu dziennie. A jeśli spotkamy kogoś nieznanego, to usłyszymy średnio trzy kłamstwa na osobę w ciągu zaledwie dziesięciu minut. Po tym jak widzimy, jak wiele oszustw dzieje się w ciągu dnia, nie możemy być pewni, że jest to częścią naszego codziennego życia. Staje się jasne, czemu jest ważne, żeby nauczyć się zauważać, kiedy ktoś kłamie. Wiedza pozwalająca odkryć kłamstwo jest bezcenna. Możemy uchronić się od wielu bólów głowy, uniknąć rozczarowań oraz wiele razy nasze życie też od tego zależy. Przeciętny człowiek może ujawnić kłamstwo z dokładnością pięćdziesiąt cztery procent, podczas gdy u doświadczonego profesjonalisty może to być nawet dziewięćdziesiąt procent. Ważne jest, żebyśmy zrozumieli w związku z kłamaniem, że nie ma konkretnych znaków w mowie ciała. Znaki, które można powiązać z kłamstwem, znacznie bardziej wskazują na stresującą sytuację. Kłamstwo wiąże się z napięciem, więc każdy, kto kłamie, próbuje się uspokoić za pomocą mowy ciała. Na przykład wiercenie się, gdy ktoś się kręci i wierci na krześle, albo gdy ktoś poprawia sobie kołnierz lub gdy próbujemy zablokować coś czymś, co sprawia, że czujemy się niekomfortowo. Najprostszym przykładem takiej blokady jest sytuacja, kiedy ktoś próbuje zakryć oczy lub zakryć usta ręką, ale może to być również blokada, gdy na przykład ktoś po pytaniu znajduje się za przeszkodą lub stawia przedmiot przed sobą na stole. Skrzyżowanie nóg i rąk to także sposób na poczucie bezpieczeństwa. Znamy to drapanie, gdy ktoś łapie się na przykład za nos i to znowu jest oznaką stresu. Większość krwi wypływa z tej części ciała, przez co może stać się swędząca i zimna. Skutki stresu pojawiają się również wtedy, gdy usta zaczynają wysychać, przełykają za dużo, albo mowa staje się coraz cichsza w połowie albo całkiem.
Jedynym problemem jest to, że jeśli polegamy tylko na tych znakach, to nie wiemy na pewno, czy nas okłamuje, czy po prostu jest zdenerwowany czymś, o czym nie wiemy. Ale możliwe, że po prostu swędział go nos. Ponadto <laughs> większość znaków, za pomocą których próbujemy ukryć kłamstwo, to że przeciwieństwo może również wskazywać na kłamstwo. Powszechnie wiadomo, że ci, którzy kłamią, unikają kontaktu wzrokowego, ale są tacy, którzy są tego świadomi, patrząc nam głęboko w oczy. Są tacy, którzy kiedy kłamią, zaczynają się wiercić pod wpływem wspomnianych wcześniej przykładów, ale są tacy, których ciało sztywnieje, właśnie po to, by przypadkowo się nie odsłonić. Niektórzy ludzie stają się nieśmiali i milkną podczas kłamstwa, inni stają się po prostu bardziej agresywni i głośniejsi. Ponieważ mikrodrgań na twarzy nie możemy kontrolować, jest to trudne do zauważenia dla przeciętnego człowieka, więc nie prowadzi nas do konkretnego rozwiązania. Widzimy więc, że odkrycie jednego sygnału nie wystarczy. Ale im bliżej prawdy jesteśmy, tym bardziej szukamy momentów, które nie pasują do sytuacji. Na przykład, jeśli ktoś opowiada smutną historię i uśmiecha się przez pół sekundy, prawdopodobnie zrobił to, ponieważ czuje, że kłamstwo może mu się ujść na sucho. Dotyczy to również, jeśli ktoś po prostu się wstydzi i nadal pokazuje dominującą mowę ciała lub prawdziwy klasyk, gdy ktoś potrząsa głową przecząco, aby uzyskać odpowiedź twierdzącą. Jednak najpewniejszym sposobem na odkrycie kłamstwa jest uprzednia ocena naszego rozmówcy. Spróbujmy dowiedzieć się za pomocą prostych pytań, jak się zachowuje, gdy mówi prawdę. Ile i jak w międzyczasie się rusza, czy patrzy w nasze oczy, jak bardzo się drapie, czy wykorzystuje blokady, by czuć się bezpiecznie. Oceńmy także styl mówienia. Zobaczmy na przykład, czy daje krótkie odpowiedzi, czy po prostu gromadzi wiele informacji. Staraj się zwracać uwagę na to, jak głośno lub cicho mówi. Kiedy już wykonaliśmy te kroki, mamy podstawy dla jego zachowania i od tej pory łatwiej jest to zauważyć, jeśli dzieje się coś dziwnego. Zacznijmy zadawać pytania dotyczące tematu, obserwując jego reakcję. Wszystko, co znacznie różni się od normalnego stanu, powinno być dziwne. Ważne jest, żebyśmy nie byli agresywni, nie należy być osaczonym, ponieważ może to zmienić zachowanie, nawet jeśli mówi prawdę. Kiedy odpowiada na nasze pytania, już możemy zauważyć kilka znaków. Zwykle ci, którzy kłamią, lubią przeciągać czas, lubią powtarzać pytania jeszcze raz, pytają z powrotem, aby zyskać czas na wymysł, przygotowanie jakiegoś poprawnego kłamstwa. Większość ludzi w czasie, kiedy kłamią, przekazują zbyt dużo informacji, próbując uczynić to bardziej wiarygodnym. Jeśli ktoś zacznie rzucać w nas nieistotnymi i zbyt szczególnymi informacjami, warto zwrócić na to uwagę. Istnieją trzy narzędzia, które mogą nam się przydać. Po pierwsze, podczas gdy słuchamy opowieści, pytamy tylko o nieistotne informacje, a tych, na które powinni znać odpowiedź, gdyby tam byli, ale może to być trudno improwizować, jeśli po prostu wymyślili całą tą historię. Na przykład, jeśli twój partner okłamuje cię, że został wezwany do pracy, zapytaj go, co jadł lub którzy współpracownicy byli w pracy. Każde pytanie będzie dobre, które go na chwilę zszokuje. Jeśli ktoś mówi prawdę, nie trzeba długo czekać na odpowiedź, ale jeśli ktoś kłamie, musi to wymyśleć.
Drugim narzędziem jest zadawanie pytań po wysłuchaniu historii, aby nasze pytania nie były uporządkowane chronologicznie. Ułatwia to ujawnienie osoby kłamliwej, która zwykle może kłamać tylko w określonej kolejności chronologicznej. A jeśli rzeczywiście zdarzyły się komuś wydarzenia, może przypomnieć sobie o nich każdy szczegół, niezależnie od chronologii. Ostatnia sztuczka polega na zmianie tematu w jednej chwili i zobacz, jak zareaguje. Czy nagle ustępuje, czy głośność zostanie przywrócona? Uspokaja się? Może się uśmiechnie? To wszystko może być oznaką, że czuje, że uciekł ci, w ten sposób ukrywając się. Nie należy zapominać, że każdy kłamie inaczej. Przeciętnego człowieka łatwo można ujawnić na podstawie jednego sygnału, ale o wiele niezawodniejszą metodą jest zastosowanie wszystkich wymienionych powyżej technik naraz. Jeśli opanujesz te techniki, znacznie łatwiej będzie ci poznać, jeśli ktoś właśnie próbuje cię okłamać. I to wszystko w dzisiejszym filmiku. Jeśli spodobał ci się, polub i podziel się w komentarzach, w jaki sposób możesz zostać zdemaskowany podczas kłamstwa, aby każdy mógł się czegoś od drugiego nauczyć. Dziękuję bardzo za uwagę, do zobaczenia następnym razem, cześć.